Jak to rodzina, co dzień rano, dzień rozpoczyna. Pierwsza z rana wstaje mama.
Znowu wszystko sama, chyba zaraz się zbuntuję albo zastrajkuję. Wstawać, piochy kochane, śniadanko naszykowane, zęby wyszorowane, łóżka posłane, zabawki poskładane. Ależ mamo, ciągle to samo, posprzątamy, jak wrócimy. Teraz się spieszymy.
Żeby mama wszystko sama, nigdy na to nie pozwolę.
A ty, tato, co robisz?
Już ja się golę.
Mamo, zginęły mi sandały, a mnie się rajtki potargały. Mamo, a ja nie mam u spodni guzika. A mnie się plecak nie domyka.
Żeby mama wszystko sama, dłużej tego nie wytrzymam.
A ty, tato, co robisz?
Wąsiki podcinam.
A ty? W jednej chwili wszyscy powychodzili i wielki bałagan po sobie zostawili. A mama jak to mama sprzątała, prała, prasowała, zmywała, a czas szybko leci. Wrócił z pracy mąż, z przedszkola przyszły dzieci i zaczęła się wojna domowa na gesty i na słowa. Mamo, zrób mi kanapeczkę. Mamo, poczytaj mi książeczkę.
Żeby mama wszystko,
Mamo, mamo, zagraj ze mną Chińczyk. Mama, wytnij mi pajacyk.
żeby mama wszystko sama, jak to wygląda?
A ty, tato, co robisz?
Przecież mecz oglądam. I tak do wieczora samego
Nie ma mama odpoczynku żadnego. Mamo, daj nam mleczka. Mamo, pościel nam łóżeczka.
Żeby mama wszystko sama, nie macie litości dla kobiety.
A ty, tato, co robisz?
Przeglądam gazety.
Tak oto mijał dzień, najpierw Tak oto mijał dzień, drugi, trzeci, zwiedzić nie można. Zwiedziły się dzieci, a z dnia pewnego zdarzyło się coś dziwnego. Kiedy codziennie wszyscy wchodzili, zaraz na progu hałasu narobili.
Mamo, pani mnie pochwaliła.
Co?
A ja się na Olę obraziłem.
A ja najdalej skoczyłem.
A ja kolano rozbiłam.
A ja jestem bardzo zmęczony i marzy mi się dobry obiadek od żony.
Ta, tato, nigdzie nie ma mamy. Szukaliśmy wszędzie. Co teraz będzie?
Jak to nie ma? Przecież wasza mama nie wychodzi sama.
Nie ma mamy nigdzie ani śladu.
Nie ma też obiadu. Tego jeszcze nie bywało.
Tato, a może mamę ucho porwało? Zadzwoń na policję i na pogotowie.
Się zamyślił, podrapał po głowie. Nie ma co panikować, tylko spokój może nas uratować, więc usiądźmy i poczekajmy na przyjście mamy. Usiedli wszyscy, no i czekali, a ze zmęczenia pozasypiali. Obudził wszystkich dzwonek za drzwiami, w progu stanęła wytworna pani. Ale z ciebie piękna dama.
Przepraszam, że się spóźniłam. W wielu miejscach byłam i widocznie nie zdążyłam. Fryzjer, solarium, zakupy w salonie mody, a potem poszłam z koleżanką na lody. I wiecie, moi kochani, że każdej mamie oprócz brudnych talerzy coś się od życia należy.
Żeby mama wszystko sama, wprowadzamy w domu zmiany.
A ty, te, a ty, tato, co będziesz robił, tato kochany?
Będę mamie pomagał, kupię jej kwiaty, zabiorę na spacer, przyrzekam, teraz będzie inaczej.
Dobry pomysł, tato! My ci chętnie pomożemy, a przy okazji przypilnujemy, żeby ci
wyszły te wszystkie plany.
Tato kochany!
Od tej pory zmieniło się w rodzinie życie i było wszystkim znakomicie.
Brawo!